Pennsylvania to drugi najstarszy amerykański stan. Starszy jest tylko Delaware o całe 5 dni. Dwa największe i najważniejsze miasta Pensylwanii to Pittsburgh, dom mojej ulubionej drużyny futbolowej Pittsburgh Steelers, oraz Philadelphia, skąd pochodzi słynny Philly Cheesesteak i gdzie podpisano deklarację niepodległości. Stan też jest drugim największym na świecie skupiskiem Amiszów, zaraz po Ohio, ale przede wszystkim jest stanem ogromnych kontrastów. Przydomkiem Pensylwanii jest The Keystone State, który nawiązuje do klinowego kamienia, elementu architektonicznego łuków, który znowu przypisywany jest Pensylwanii ze względu na rolę, jaką odegrała w zjednoczeniu wszystkich pierwotnych 13 stanów. I klin ten, bardzo często z literami P i A, jest elementem stanowej symboliki. Żeby było zabawnie, formalnie Pensylwania nie jest stanem, tylko wspólnotą. W stanowej konstytucji określana jest jako Commonwealth, czyli właśnie wspólnota. I różnica w zasadzie jest tylko i wyłącznie w nazwie. Nie ma absolutnie żadnej różnicy między state a Commonwealth, jeśli chodzi chociażby o prawo. Założyciele woleli w konstytucji wpisać Commonwealth dla wspólnego dobra, wspólne dobro, niż state, które kojarzyło im się bardziej ze scentralizowaną władzą, w której przeciętny obywatel nie ma specjalnie żadnego wpływu na swoje losy. Ogólne koszty życia w Pensylwanii są relatywnie średnie, a nawet niskie w niektórych rejonach. Niemniej Pensylwania jest w piątce najmniej przyjaznych podatkowo stanów w całych USA. Z drobnymi wyjątkami na poziomie hrabstw wygląda to następująco. Podatek dochodowy 3,07%, ale lokalnie może być pobierany dodatkowy. Podatek VAT 6%. Podatek od nieruchomości i ruchomości ustalany całkowicie na poziomie hrabstwa. Podatek spadkowy do 15% i zależy od stopnia pokrewieństwa i powinowactwa. Dla nas przyzwyczajonych do znacznie wyższych podatków oczywiście te stawki mogą się wydawać śmiesznie niskie, jednak Stany Zjednoczone historycznie są ojczyzną niskich podatków i dlatego te wartości, o których usłyszeliście przed chwilą, są przez Amerykanów uznawane za relatywnie wysokie. Pensylwania ma też prawie najwyższy podatek paliwowy, wynosi on 59 centów, gorzej jest tylko w Illinois i Kalifornii. Swoją drogą Pensylwania to pierwszy stan, w którym powstała stacja benzynowa w takim współczesnym tego słowa znaczeniu, jeżeli chodzi o usługi czy nawet o architekturę. I więcej o tym możecie usłyszeć w moim filmie właśnie o amerykańskich stacjach benzynowych, do którego odnośnik znajduje się w rogu ekranu. Pensylwania ma bardzo długie i bogate tradycje robotnicze. Wiele mieszkających tam osób ma albo miało w swojej rodzinie pracowników fabryk albo górników. Dlatego nie powinno Was zdziwić, że w latach 70., 80. stan ten był dotknięty recesją.
Kryzysem gospodarczym, który finalnie doprowadził do tego, że między innymi Pensylwania wpisywana jest w obszar tak zwanego Rust Belt, pasa rdzy, czyli tego obszaru, gdzie masowo zamykały się fabryki i różne przedsiębiorstwa. Dlaczego Rust? Ze względu na to, że ta infrastruktura pozostawiona sama sobie, bardzo często metalowa, no po prostu bez nadzoru zaczyna rdzewieć i staje się to charakterystycznym elementem krajobrazu takiego postindustrialnego stanów Midwestu. Swoją drogą, skąd wziął się termin Midwest, środkowy zachód? Ze względu na to, że jest on taki trochę mało intuicyjny i trochę mylący, to zrobię o tym osobny materiał, bo historia tego określenia jest trochę dłuższa niż dwa zdania. Centralna Pensylwania jest bardzo wiejska i małomiasteczkowa. Jest to tak charakterystyczne dla całego stanu, że ogólnie rzecz biorąc mówi się o nim, że Pensylwania to Pittsburgh i Philadelphia z Alabamą pośrodku. Stąd też jednym z przydomków tego stanu jest Pennsyltucky, czyli połączenie pierwotnej nazwy stanu z Kentucky stereotypowo kojarzonym w Stanach Zjednoczonych z wiejskością. Efektem czego, przemierzając właśnie tereny od Pittsburgha do Filadelfii, możecie spotkać takich mentalnie, życiowo czy nawet wizualnie typowych rednecków, mimo to, że nie znajdujecie się na głębokim południu. Oczywiście będą tam też trailer parki i wszystko to, z czym ta redneckość się stereotypowo oczywiście kojarzy. Skoro redneckość i wiejskość, to polowania. Polowania w Pensylwanii są tak poważnie traktowane, że bardzo często pierwszy dzień sezonu polowań jest dniem wolnym od szkoły. I to nie po to, żeby dzieci, nie wiem, nie wystraszyły się siedząc w szkole odgłosów wystrzałów z pobliskiego lasu, tylko żeby one mogły w nich uczestniczyć. W Pensylwanii jest najwięcej myśliwych per capita w całych Stanach Zjednoczonych. Jeleni i saren jest tam tak dużo, że średnio raz w tygodniu można się natknąć na tego typu zwierzę, które staje wam na drodze i to dosłownie staje wam na drodze w momencie, kiedy jedziecie samochodem. Jest to tak powszechne i bardzo często tak problematyczne zdarzenie w rozwiązaniu, że mieszkańców Pensylwanii uważa się za ekspertów w tym, jak najbezpieczniej w ostateczności oczywiście takie zwierzę uderzyć, jeżeli ono stoi na drodze i nie zdąży z niej czmychnąć. Jak wspomniałem na początku, Pensylwania to stan ogromnych kontrastów i w miejscach takich jak Wilkes-Barre, Brownsville, York, Hazleton, Chester czy Reading zetkniecie się z przestępczością na takim poziomie, że lokalne jednostki policji muszą wzywać siły federalne, żeby pomogły im jakoś ogarnąć sytuację, z którą muszą się mierzyć. Do tego dorzućcie mnóstwo opuszczonych budynków, poziom edukacji o 60% mniejszy od średniej krajowej Niskie zarobki, ogólną biedę, narkomanię i problemy z gangami. Z drugiej zaś strony są miasta takie jak Hershey, Camp Hill, Mount Holly Springs, Jim Thorpe, Honesdale czy Lititz. To ostatnie jest dosyć trudne do wymówienia. Miejsca takie jak te, które wymieniłem przed chwilą, mogą Wam zaoferować o 95% niższą od średniej krajowej przestępczość, do tego bardzo wysokie wyniki w nauce, od 50 do 70% lepsze od średniej krajowej i taką typową amerykańsko-miejską idylliczność i życzliwość, która przejawia się na przykład w zapraszaniu totalnie nieznajomych i randomowych ludzi na grilla, ogólnej życzliwości, zadbanych osiedlach, bardzo zadbanych centrach miast. Ogólnie rzecz biorąc, są to miejsca, w których chce się żyć i taka stereotypowa amerykańska prosperita czy po prostu radość życia są tam na porządku dziennym. Takie miasta na pierwszych stronach swoich lokalnych gazet oczywiście nie mają informacji o strzelaninach, więc największe newsy, na jakie możecie tam trafić, to na przykład to, że nastolatek zaprosił swoją 90-letnią babcię na bal maturalny ze względu na to, że nie miała wcześniej możliwości w takowym uczestniczyć. Oczywiście tego typu atrakcje czy luksusy, choć powinniśmy stwierdzić, że jest to czy powinien być standard, nie są za darmo, ze względu na to, że ceny nieruchomości w tych miejscach są bardzo wysokie. Jedynym wyjątkiem jest Mount Holly Springs, więc jeżeli zastanawiacie się, gdzie sensownie byłoby się przeprowadzić w Pensylwanii i musicie podjąć tą decyzję jakoś teraz, to wybierzcie Mount Holly Springs, zanim jeszcze nie stanie się takim docelowym miejscem dla większej ilości osób, bo wtedy wiadomo, ceny nieruchomości podskoczą do góry. Opowiem Wam teraz chwilę o jedzeniu w Pensylwanii. Mówiłem już o Philly Cheesesteak, który pochodzi z Filadelfii, ale w Pensylwańczykach jest taka bardzo charakterystyczna cecha. Otóż dzielą się oni na tych, którzy wybierają Wawa i tych, którzy wybierają Sheetz. Zapytacie, co to jest? Otóż są to sklepo, restauracje, lokale gastronomiczne przy stacjach benzynowych, czyli nic wyszukanego, ale z jakiegoś powodu Pensylwańczycy absolutnie je uwielbiają, uwielbiają tam jeść i spędzają tam całkiem sporo czasu, na przykład na miłych rozmowach. W sensie podobno często jest to takie miejsce <laughs> rodzinnych spotkań i pogawędek. Do tego, jeżeli chcielibyście się napić lokalnego piwa, to jest to Yuengling, typowo pensylwańskie, lokalne piwo. Pensylwania jest też ojczyzną bardzo wielu takich fast foodowych, słodkich i słonych przekąsek. Wśród nich znajdziecie czekoladę Hershey's, Tastykake, Peeps, Auntie Anne's, Planters, Herr's czy Snyder's. A jeśli chodzi o słodycze, to Halloween w niektórych miejscach Pensylwanii jest obchodzone przed 31 października.
Dlaczego? Chodzi po prostu o bezpieczeństwo dzieci, więc to zbieranie trick and treats musi być odpowiednio zaplanowane i nadzorowane, więc jeżeli chcielibyście całkowicie beztrosko spędzić Halloween w Stanach, to nie róbcie tego w Pensylwanii. Klimat w Pensylwanii jest podobny do tego, który mamy w Polsce, z tą różnicą, że zimy są tam dłuższe, szare i zimne. Na koniec standardowa garść różnych ciekawostek. W Pensylwanii jest sporo tak zwanych unincorporated towns, czyli miast, które oficjalnie, formalnie nie są miastami, dlatego ich adresy pocztowe odnoszą się do najbliższych uznawanych przez USPS miast, co prowadzi bardzo często do problemów z dostarczaniem przesyłek, no i oczywiście do pomyłek. Pensylwania to również stan kwakrów. Jest to odłam chrześcijaństwa znany głównie z pacyfizmu. Pasmo górskie Appalachów przechodzi przez sam środek Pensylwanii, co w sumie tłumaczyłoby stereotypowo oczywiście, dlaczego jest tam tak dużo rednecków. Jeżeli interesują Was Amisze, to najwięcej mieszka ich w hrabstwie Lancaster. Tam też najłatwiej będzie na nich trafić. W Pensylwanii miała też miejsce bitwa pod Gettysburgiem, jedna z najważniejszych w amerykańskiej historii i zdecydowanie jedna z najkrwawszych. Jest to oczywiście bitwa wojny secesyjnej. Punxsutawney, mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem tą nazwę, to jest miasteczko, które jest domem dla Punxsutawney Phila, czyli najbardziej znanego świstaka przepowiadającego pogodę. Pensylwania może pochwalić się z tym, że stąd pochodzą zapalniczki Zippo, które od 1932 roku niezmiennie produkowane są w miejscowości Bradford. Teraz coś dla fanów seriali, a konkretnie The Office. Miasto Scranton w Pensylwanii jest miejscem, w którym dzieje się akcja tegoż przezabawnego serialu. I na koniec Rockville Bridge, czyli najdłuższy na świecie most o łukowej, kamiennej konstrukcji na świecie, blisko Harrisburga, czyli stolicy stanu. No to taka ciekawostka dla fanów architektury. To wszystko o Pensylwanii. Będę oczywiście na bieżąco przygotowywał ciekawostki o innych stanach. Postaram się oczywiście, jak mówię za każdym razem, ale mam nadzieję, że w końcu uda mi się tego dotrzymać, realizować filmy częściej, z dużo większą intensywnością. I odpowiadając na pytania o inne stany, spokojnie omówię każdy z nich, tylko wszystko w swoim czasie i wszystko w swoim tempie. Dziękuję, że tu jesteście i do zobaczenia w następnym materiale.